Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Mini Football. Oczywiście standardowo zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z tej gry. No i zaczynamy dzisiaj sobie od Lucky Shota. Zobaczymy, czy dopisze nam szczęście dzisiaj. <laughs> Jak to powiedziałem, szczęście. Aj, udało się, ej, myślałem, że się nie uda. Udało się, ale najsłabsze, strzelić. Dostaliśmy kartę. Bierzemy. I co my tu mamy? Pewnie nic fajnego, jakaś kasa, jakieś ulepszenia, koszulka nowa. Może być. Zaczniemy od odebrania codziennych szybkich pierdół. Karta odblokowana z ostatniego. Otwieramy. Co my tu mamy? Nic ciekawego pewnie. O, a jednak spodenki dosyć fajne. Daily deals, pieniążki darmowe jak najbardziej sobie tu mogę odebrać. trzysta siedemdziesiąt dwa to już jest dosyć spoko sumka. Tu mamy coś do odebrania. pięćset pieniążków. No bierzemy oczywiście. To jest też spoko suma. Już się ta kasa zbiera. Mamy do odebrania tutaj jeszcze dwadzieścia klejnotów, czy diamentów, czy jak zwał, tak zwał, gemów, może być gemów. Może sobie zmienimy coś w końcu w wyglądzie. Może tutaj tą koszulkę nową, bo jest dosyć fajna. Pyk, koszulka Francji to jest i spodenki też mamy jakieś nowe. E, te, ale znowu nie pasuje nam koszulka do tego. Musimy sobie zmienić znowu cały wygląd. Może czarne albo te niebieskie. No sam nie wiem. Dobra, spodenki damy sobie czarne. Zmienimy sobie skarpety na takie niebieskie i buty, żeby pasowały, to też takie czarno-niebieskie. No i nowy wygląd zawodnika na dzisiejszy odcinek. I w dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, spróbujemy swoich sił tutaj w Halloween Tournament, Halloween Event. Zaczynamy. Play. Może być ciekawie, dajcie znać w komentarzach, czy wy już graliście ten tournament halloweenowy i czy daliście radę. Zobaczymy, jak mi pójdzie w tym odcinku. Kogo nam tam wylosuje? Diego, aha, to nie, wylo- nie wylosuje, tylko już jest wylosowany. Ma mniej punktów, dobrze. No i mecz halloweenowy, zobaczymy jak mi pójdzie, możemy sobie zobaczyć drugą drużynę. Ma dobrych zawodników, nie ma co ukrywać. Ja w niebieskich strojach. E, przeciwnik zaczyna, no i spróbujmy. Już odebranie piłki. <clears throat> Czyste. Dobrze jak na razie tutaj zaczęliśmy. E, ale spokojnie, spokojnie. O, to może być akcja, to może być akcja. Czy będzie strzał zza pola karnego? Jest gol! Kamara! Świetnie, świetnie to rozegraliśmy. Na spokojnie. I troszkę, myślę, tutaj presji wywarliśmy na początku tego spotkania. Lecimy kolejny mecz. Yy, kolejny ten. O, już jestem przy piłce? Ale to zepsuł. Oj, odebrał. Teraz ja to zepsułem. O kurcze. Znowu on to zepsuł. Halloweenowy event. Lecimy dalej. Panowie, makaron fusilli widzę tam się ustawia. Niestety odebranie piłki.
Ale już jestem, już jestem przy piłce. Mocne wykopanie do przodu do Makaronu Fusilli, ale nie dał rady. Oj, troszkę się tutaj zagubiłem. Oj, był strzał. Strzał przeciwnika, ale na szczęście nie udało mu się. <clears throat> Tu może być znowu akcja. Nie, stop! Stop, nie, stop! Patrzcie, prawie mi zabili piłkarza i jeszcze się cieszą, będą bezczelni. I leć teraz, pusta bramka i strzał! I kolejny strzał zza pola karnego, Paul! Pięknie, pięknie ten mecz się zapowiada. Miejmy nadzieję, że wszystkie dzisiaj mecze tak ładnie pójdą, bo to w końcu walczymy o halloweenowy puchar. No i Francesco. Francesco coś za dużo fauluje, agresywny chłop. Ej, nie, to mnie sfaulowali, tak? Nie, <laughs> sorry. Już się zagubiłem w czasoprzestrzeni. O nie, teraz może być okazja, na szczęście. Mój bramkarz sobie na spokojnie daje radę. Co on mnie kopnął w jaja, że tak powiem, brzydko? Czy w jaja jest brzydko? Nie, no to nie było brzydko. Dobra. Czy w końcu rozegramy jakąś akcję? Chyba samotną akcję. Mija tutaj wszystkich. <laughs> Kurczę, Kamara tam był. Mógł odebrać tę piłkę. On lubi strzelać z daleka. No i dwa zero, sześćdziesiąt dwa procent przy piłce. Także zapowiada się, że w drugiej połowie też powinno być spoko. Dobra, Makaron Fusilli przy piłce. Dzisiaj go to tu coś mało widać. Kamara. Nie, sorry, to Paul. No i niestety zbyt długo zwlekał z piłką, bo nie... Po... Zwlekałem. Wow, wykopałem na... Nie, biegnie do piłki. Kurczę, co tu się dzieje? Co tu się zaczyna dziać? No i co, sfaulowałeś? Nie umiesz czysto piłki odebrać, chłopie, żółtą kartkę dostaniesz i tyle będzie. No. Pan Budi. <clears throat> Dostaje żółtą kartkę. Ja przypominam wam jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę oczywiście, to może nie strzeli. Jest! Co? Kurczę, co to było? Ej, spanikowałem, widzowie, ewidentnie spanikowałem. Dobra, uspokójmy się. Nie, no miało być uspokojenie, dobra. Na szczęście przeciwnik nie gra też zbyt dobrze. I tutaj moje błędy zostaną wybaczone. I mocne tutaj wybicie piłki miało być mocne, ale wyszło dosyć słabe. Aj, i niestety strata. Ale już mamy tą piłkę i może jakieś dośrodkowanko jest przy piłce, ktoś tam był. Ale niestety się nie udało jeszcze. Kamara przy piłce jest, proszę państwa, trzy zero. Kamara, Paul to jest, Paul. Mylił się z Kamarą, proszę państwa. Paul strzela kolejnego gola w dzisiejszym spotkaniu, fantastycznie. Pewnie w większości gracie już teraz FIFA dwadzieścia dwa, ale my tu dalej w Mini Football ciśniemy, no i już można powiedzieć, że jesteśmy na wygranej pozycji. Z takiej odległości jeszcze nigdy nie strzeliłem. <laughs> Nie no, musiałem spróbować, widzowie. Jestem jeszcze pod bramką. O kurczę, co mu się stało?
Tylko nie, no już myślałem, że czerwona. Rodriguez dostał żółtą kartkę. Dzisiaj naprawdę agresywnie moi zawodnicy grają bardzo dobrze. Wywierać tam presję. No i teraz, czy będzie chociaż honorowy gol przeciwnika? Już mamy mało czasu. Ej, kurczę, mam cały czas podanie naciśnięte, nie wiem co zrobić, kurczę! Sorry, nacisłem widzowie podanie i już nie odklikłem i nie wiedziałem co zrobić i koniec meczu. Wygrywamy trzy zero, bardzo ładne spotkanie, miejmy nadzieję, że następny też będzie takie świetne. Dobra, wygrywamy, część dalsza za chwilę Halloween event, mam nadzieję, że wygramy wypasione super spodenki, które tam są do wygrania. A już tutaj tymczasem Abdul, ulepszenie, mój były najlepszy zawodnik. No i czekamy na kolejny mecz, potem mamy ulepszenie zawodnika, ale nas interesuje ta końcowa wygrana. No i zaczynamy, trzysta dwadzieścia pięć punktów, będzie trudniejszy mecz. No i dobra, już teraz lekki stresik się wdał, bo to już jest ważny mecz. Na szczęście ma słabych dosyć zawodników z tego co widzę, ale ma ładny strój, też chciałbym tak mieć. Żółte koszulki. Wow, wow, wow. Kurczę, to jest chyba lepsza drużyna, musimy tutaj lepiej grać, panowie, fa- na czas, na czas. Ej, już! Ale fart, na szczęście nie strzelił gola. I dla kogo będzie teraz? Dla drużyny przeciwnej. Proszę tutaj biegnąć do piłki Papa Football. Dobrze, masz tam makaron fusilli. A, gdzie ty podajesz? Masz tam makaron, a ty podajesz do, kurczę, yy, ryżu. Dobra. Takie żarty, tak możemy sobie żartować w nieskończoność. No i niestety strata piłki dosyć... Wow! Co to był za strzał? Makaron fusilli tutaj potrafi zaskoczyć wszystkich. I Papa Football może tutaj odbierze? Nie. Mamy przy piłce Pambudi. No i co on tutaj zrobi? Może zmyli przeciwnika? Kurczę! Naprawdę on chyba wie, do czego służy tutaj przycisk. Ej! <laughs> Co to było? Co to było? Przypadkowo nacisnąłem spację. A! Broń to! Na szczęście nie strzelił, już prawie zawału dostałem. A on tylko koszulki ma takie fajne. Dobra, to jednak nie jest takim dobrym zawodnikiem. I łe! Co? Co ten bramkarz zrobił? Co go powaliło? No i patrzcie, co się w tym meczu dzieje. Ej! Bez kitu, oni nie umieją grać, czy co to było? Charles chciał tutaj nam strzelić. No jak na razie drużyna przeciwna w większości przy piłce. No i dobrze, uspokójmy może to spotkanie troszkę. Nie da się, nie da się, bo przeciwnik jest zbyt mocny tutaj. Straszną presję wywiera na mnie. Co to było? Dobra, teraz dla nas. Okej. Proszę tam wywalić tą piłkę gdzieś. No i żeś wywalił. Dobrze teraz? Może być, mogło być dobrze, gdybym podawał. Jak na razie zero zero, nie jest najgorzej. <clears throat> Może w drugiej połowie będzie lepiej.
zero zero to nie jest nigdy przegrana. Jeszcze. Jeszcze jak jest zero zero, to tu można dużo, dużo działać. I gdzieś podanie tam w pole. <laughs> Szkoda, że nie karne, tylko jakieś pole marchewek. E, dobrze. Leć. Dobrze, leć. Nie daj się. Co? Dlaczego on tak przysprintował? On... Kurde, dawaj tą piłkę, mnie zdenerwował. Papa Futbol. Aj, niestety, złe podanie. Proszę tutaj opanować się. Dobrze, teraz może być akcja jakaś. Teraz może być akcja, niestety nie zdążyłem tutaj odebrać piłki. Jeszcze tutaj Kamara może coś zaatakować. Podanie świetne i mogła być okazja, mógł być świetny gol. Proszę jeszcze tutaj y, zostać przy piłce. Kurczę, Francesco. Francesco, naprawdę. Coś fauluje ostatnio dużo. Dobra, lecimy dalej. Już coraz większy stres, bo zbliża się spotkanie do końca. Dobrze, dobrze, dobrze. My przy piłce. Papa Futbol. Aj, podanie do Fusilli nieudane. Odebranie piłki. Teraz może być znowu akcja. Niestety, aj, aj, aj. Powiedziałem niestety, zanim to się wszystko jeszcze stało. Proszę tutaj odbierać tą piłkę. Nieudane, ale mamy out. Mamy out, osiemdziesiąta druga minuta. I makaron Fusilli przy piłce, dobry znak. Aj, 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 aj. Teraz nie wiem kto, nawet bo nie mogę czytać. Kurczę, już chciałem strzelać, ale nie wyszło, proszę państwa. Zza pola karnego te strzały dosyć dobrze mi wychodzą. I co to było? Wykopanie piłki gdzieś tam w pole karne. Czy ktoś jeszcze będzie ją w stanie odebrać? Yy, biegnijcie, chłopaki. Yy, jeszcze może dacie radę strzelić? Nie. No i niestety, niestety będzie dogrywka. <clears throat> Tylko że było, nie było karnych, nienawidzę karnych, widzowie, tak wam się przyznam. No i kurczę, strata piłki. Papa Futbol, rób tam coś. Aj! I na szczęście odebranie piłki. Na szczęście nie udało się przeciwnikowi strzelić. I podanie delikatne do bramkarza. Kurczę, za dużo tych podań, panowie, nie możemy stracić piłki w takich momentach. I na szczęście bramkarza mam dobrego i obronił to cały czas zero do zera. Nie wierzę, jak to wygram, to po prostu... Co to było? Naprawdę to jest mocna drużyna. Naprawdę mocna drużyna. Skupić się, moi zawodnicy. Proszę się tutaj skupić. Wywalić piłkę daleko. Aj, ale prawie zabił e, tutaj mojego zawodnika przy okazji. Proszę tutaj nie mścić się na innych. I zza pola karnego, dobra, dawaj, nie, no kurczę, miałem już strzelać, nie zdążyłem, no i mamy koniec e, pierwszej dogryweczki, lecimy z... co już, aha. No to tutaj to już, e, widzowie, będzie Śmiech, dobra, mamy jednego, ale to jest czysta loteria, widzowie. Tutaj to jest czysta loteria, ja nie wiem, co tu się wydarzy właściwie. Nie wiem, kiedy on strzeli, no i już mamy jeden jeden. Dobra, może mi się teraz uda strzelić gola kolejnego. Jest, mamy drugiego. Czy przeciwnikowi się uda? Oby nie. Nie wiem, w którą stronę on tutaj strzeli. Aj! Dobra, Makaron Fusili teraz będzie strzelał. I czy mu się uda? Kurczę! Nie! O nie! Jak teraz strzelą, to koniec. To koniec! Nie! No i strzelili, przegrywamy Halloween event. A nie, to jest, no, średnio. Chyba będziemy sobie musieli powtórzyć kiedyś ten Halloween event. Także gratulacje dla, dla przeciwnika, ale naprawdę mecz był bardzo ciekawy, wyrównany. Myślę, że w kolejnym odcinku spróbujemy sobie to powtórzyć. A teraz wystarczy, zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę, jeżeli ci się podobało. I do usłyszenia!